Więc jedna kwestia to jest ta kwestia świadomości. Druga kwestia, no to jest kwestia też tego, że już przeszliśmy do momentu, gdzie praktycznie każdy ma wśród swoich bliższych, dalszych znajomych, rodziny kogoś, kto z bankiem wygrał. Więc no wiadomo, jak ktoś widzi, że słyszy, że tak, Janek dostał sto tysięcy czy dwieście tysięcy od banku, no to wiadomo, się uruchamia to, o kurczę, to może też sprawdzę swoją umowę.
Jest success story.
Kolejną kwestią, no też co się łączy z tą pierwszą, no to są też te kampanie marketingowe, które były nawet ze strony banków odnośnie ugód w kwestii kredytów, kredytów walutowych. No i ostatnia rzecz to jest też kwestia no, marketingu podmiotów, które się tym zajmują, kancelarii i też, też firm, bo, bo też od mniej więcej roku, nawet troszkę ponad roku jest coraz więcej tego typu reklam. No i faktycznie klienci, którzy mają euro i jeszcze rok, dwa lata temu myśleli, że no kurczę, no nie, no ja wziąłem euro, więc no przy frankach faktycznie wiem, ale o euro nic nie wiem i raczej to się nie, nie przekłada tak jeden do jednego. No faktycznie zachęceni tymi reklamami i tym całą świadomością i tym właśnie, że znajomi też wygrali, też chcą sprawdzać swoje umowy i też ja u siebie widzę właśnie od mniej więcej półtora roku zwiększenie ilości zgłoszeń, które do nas wpływają w tym temacie.